Klimat jak z Predatora. Najpiękniejsze punkty widokowe miejskich hajków na świecie. I nic nie widać.
I tu miałbyś zajebiście.
<laughs> No. <laughs> No, Boże, zaraz się rozpłaczę. To jest ten moment, jak możecie pisać, że Gonciarz to przegryw. Zdobyliśmy przepiękną górę.
Cudownie, cudownie. Piękny widok. Wschód słońca.
Tak, no wschód słońca to jest też. Golden hour. Tak troszkę się przeczyszcza, żeby nam nie dać zapomnieć, że tutaj jest ładny widok. Jakby było po prostu nic nie widać, to jeszcze gotowi byśmy pomyśleć, że nic nie tracimy. Plus tego taki, że przynajmniej sobie poćwiczymy, pobiegamy. Widoki nie mają sensu, ale zmęczenie ma. Tutaj w tym momencie pogoda jest średnia, ale dwieście metrów nad nami jest całkiem <laughs> ładnie. Więc yy, dron coś tam łapie. Boże, jak ja lubię saunę. No i co, dochodzi dziesiąta rano, a już dziesięć kilometrów po górach zrobione. Sauna, sprawność na siłowni. Przed nami cały dzień przygód. No cześć, siema. Jesteśmy na wycieczce fotograficznej. Będziemy robić zdjęcia i film o robieniu zdjęć. And with me are Vivien and Victor.
Hi.
Hello. Z Vivien poznaliśmy się podczas mojego poprzedniego pobytu w Hongkongu. Półtorej roku temu zajmowała się głównie fotografią dronową, a od tego czasu poszła w stronę portretów. Dlatego dzisiaj umówiliśmy się, żeby zrobić sobie małą kolaborację. Swoją drogą pierwszy raz w życiu będę miał okazję pracować z modelem płci męskiej. Vivien porobi zdjęcia, a ja coś z tego nagram.
You get through? I knew it wouldn't be too easy.
It wasn't like this, to be honest.
<laughs> We did it. We have no footage of doing it because it was weird to film during, but... And Victor's already shirtless.
I don't think I'm sure you look so fucking badass already.
<laughs> No dobra, to wchodzimy do tunelu antypowodziowego. Wow.
Oh, yeah.
Polacy!
Colors are pretty dope.
You gotta appreciate bringing light stands to a place like this. <laughs> Imagine you, you live down here and you just saw some stupid teenagers, like stupid enough to venture. It's like, uh, what was that movie? Moonshine. Bardzo dziwny setup świetlny tutaj jest. Trochę nam zajęło ustawienie tego wszystkiego, żeby jakoś w miarę wychodziło.
Yeah, amazing. We did it, guys.
I no, jest, jest w porządku. Spoko te foty będą. No fajnie jest nosić ze sobą światełka do tuneli, ale trochę dużo roboty, więc... E, <laughs> ale to są takie rzeczy, których się nie docenia, jak się po prostu widzi zdjęcie na Instagramie, nie? Nie myśli się, ej, ktoś musiał przynieść kolorowe oświetlenie. Ja rzadko robię takie rzeczy, to jest tworzenie rzeczywistości albo naginanie jej, a nie dokumentowanie. Spoko. Fa- fotografia fabularna. No fajnie było w tunelu, ale już czas zdjąć przyodzienie survivalowe. O.
I just need like an ice cream.
Yeah. A McDonald's ice cream.
Oh, <laughs> yeah. Oh, dude, they have like instant noodles.
But, uh, and the food is like super good, like really rustic.
Po drodze na plażę znaleźliśmy taką, taki bar,
It's like very um old style, right?
jak w Międzyzdrojach tutaj.
Yeah.
<laughs> Posileni lodem. Idziemy na plażę. And I spilled almost everything out of this by accident. Muszę w ogóle ostatnio przyznać, że te moje ujęcia z drona w tych filmach w większości nie mają żadnego sensu, ani uzasadnienia merytoryczno-narracyjnego. Jeśli chcecie robić dobre filmy, to nie róbcie ich tak jak ja.
The small one.
Ale ciężko się oprzeć. No, Hongkong jest po prostu najlepszym chyba miastem na świecie, żeby mieć drona, bo jest tutaj absolutnie wszystko, co fajnie się kręci z drona. Są góry, chmury, mgły, miasto, wieżowce. Prawo dronowe jest tutaj dość luźne, więc można się tym bawić praktycznie bez ograniczeń. Jeśli mieszkasz w Hongkongu i nie masz drona, to jesteś frajerem. <laughs> Może przesadzam trochę, ale, ale no w sensie warto mieć drona w Hongkongu, naprawdę. Jeśli się wybieracie do Hongkongu i na przykład chcecie namówić rodzinę, żeby kupić drona, ale rodzina nie jest przekonana, czy warto, bo, no bo kupisz i nie będziesz nagrywał. W Hongkongu będziesz nagrywał. Powiedz to rodzinie. <laughs> I convinced Victor to do a karaoke style music video.
Yeah, unfortunately.
<laughs> Sad stare into the, into the sea and... Przepraszam was za to, przepraszam. To bardzo konsternujący dzień dla mnie, bo wiecie wszyscy, że bardzo lubię zaliczyć wschód i zachód słońca jednego dnia. A dzisiaj zrobiłem jedno i drugie, ale nie zobaczyłem ani wschodu, ani zachodu przez pogodę. Więc taki, taki sukces, ale jednak porażka. A teraz jak już pojechaliśmy z tej plaży i tak dalej, tam się zaczęło przejaśniać i ładne takie fioletowe, pomarańczowe chmury p***ły się pogodą. Powiedziałem jej.
Yeah.
Bye.
<laughs>
Kurde, no jest dziewiętnasta. Po całym dniu... Zapomniałem tego plecaka tak rzucać, sprzęt tam jest. Po całym dniu aktywności, chodzenia, łażenia, wspinania, biegania i nagrywania. Cały czas mam dużo siły jeszcze, chyba sobie jeszcze raz na siłownię pójdę. Znalazłem ostatnio taką inspirującą radę, żeby nigdy przenigdy nie używać przycisku drzemki w telefonie. I postanowiłem No Snooze Challenge, nie Drzem Challenge zrobić. Będę nie drzemał. I tego wam życzę. Dobranoc.